Siema. Dziś chciałem poruszyć taki dosyć delikatny temat, który od bardzo dawna wywołuje ogromne emocje wśród osób, które oglądają kanały na YouTubie. Ja w swojej dotychczasowej karierze doświadczyłem już chyba całego ich spektrum, od podziwu do nienawiści. Pomyślałem sobie, że niektóre z nich mogą wynikać z niewiedzy, z nieznajomości pewnych mechanizmów, dlatego też postanowiłem, że nagram Wam materiał, w którym przybliżę Wam moją pracę, pokażę Wam ją od kuchni i dowiecie się, jak to wszystko wygląda poza kamerą. Będzie to taki vlog edukacyjny i cała wiedza, którą zamierzam Wam dzisiaj przekazać, płynie głównie z mojego sześcioletniego doświadczenia w tej branży, a nie z książek. Dlatego też wybaczcie mi, jeżeli nie będzie się tutaj pojawiała jakaś specjalistyczna nomenklatura. Choć jakby się tak głębiej nad tym zastanowić, to dam sobie rękę uciąć, że słowo influencer padło co najmniej kilkukrotnie w mojej pracy dyplomowej. Nieważne. Swoją drogą miał to być taki krótki vlog, a samo pisanie notatek do materiału, który zaraz będę Wam nagrywał, zajęło mi 7 stron A4 i pisałem to cały wczorajszy dzień. <laughs> Więc przygotujcie się na ogromną dawkę konkretnej i bardzo przydatnej w życiu wiedzy. Chyba. Zacznijmy może od nazewnictwa. Dla mnie osobiście słowo influencer ma wydźwięk pejoratywny, ponieważ to influence someone z angielskiego oznacza wpływać na kogoś, co jakoby sugeruje, że głównym celem osoby, która jest influencerem, jest wpływanie na swoich widzów. Gdy ja zaczynałem swoją przygodę z vlogowaniem, takie słowo jak influencer w ogóle nie funkcjonowało w powszechnym użyciu, a sama platforma YouTube nie była przez nikogo traktowana poważnie. Wszystko zaczynało się od realizacji swojego hobby i wywodziło się z takiej szczerej zajawki. Dziś powstają takie twory jak bootcampy dla młodych wpływaczy, a dzieciaki pytane się o to, kim chcą być w przyszłości, odpowiadają, że influencerami. Influencerami, którzy mi osobiście kojarzą się z osobami, których zadaniem jest przedstawianie swojego pełnego pieniędzy, radości, idealnego życia, które bardzo często ma niewiele wspólnego z rzeczywistością. A wszystko po to, żeby wywołać wśród swoich 20-letnich widzów poczucie, że będą gorszymi ludźmi, jeżeli nie kupią sobie tej designerskiej bluzy za jedyne 800 zł. Stali widzowie mojego kanału wiedzą doskonale, że ja mam ogromną alergię na takie zachowania, dlatego też mam do tego wszystkiego takie mocno krytyczne podejście. Wiem, że zabrzmi trochę jak taki leśny dziadek, ale ja osobiście wolę myśleć o sobie jak o twórcy materiałów podróżniczych na YouTubie, czy po prostu jako youtuberze. Jednak niezależnie od tego, jak to kogo będzie nazywał, w życiu niektórych twórców internetowych pojawia się moment, kiedy nasza marka osobista jest już na tyle silna, że nie sposób nie dostrzegać tego naszego całego influence power. Zaczynają się nami interesować marki, a my łapiemy się na tym, że coraz więcej czasu poświęcamy na przeglądanie briefów, spotkania z przedstawicielami firm i wnikliwe przeglądanie podsuwanych nam pod nos umów. Prawie tak, jakbyśmy pracowali w korporacji.
I tu pojawia się pytanie, dlaczego tak w ogóle firmy interesują się ludźmi, którzy mają duże zasięgi na portalach społecznościowych? Słowem klucz są tutaj zasięgi, ponieważ zasięgi to jest właśnie to, co firmy lubią najbardziej. I ktoś może powiedzieć, że jak to przecież baner na Onecie, reklamę w telewizji czy plakat w centrum miasta zobaczy więcej osób niż post jakiegoś ziomka na Instagramie, którego śledzi kilkanaście tysięcy osób. I zgadza się, prawdopodobnie reklama w telewizji, plakat w centrum miasta czy baner na Onecie zobaczy osób więcej, ale nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o ilość tych zasięgów, ale również o ich jakość. Powiedzmy, że stworzyłeś wyszukiwarkę hosteli i masz zabudżetowane 30 tysięcy złotych na cele marketingowe. I teraz tak, czy wolałbyś przeznaczyć te 30 tysięcy na reklamę w telewizji, którą zobaczy każdy, kto będzie siedział przed telewizorem, na stargetowany baner na Onecie, czy może rozdysponować te pieniądze na 10 mniejszych youtuberów podróżniczych, dzięki którym twoje usługi trafią faktycznie do osób, które są nimi zainteresowane. Nie trudno się domyślić, że w tej sytuacji prawdopodobnie największe zyski przyniesie Ci wybór opcji C. Tutaj dochodzi jeszcze kwestia budowania zaufania oraz brania odpowiedzialności za swoje rekomendacje, ale o tym porozmawiamy później. Skoro wiemy już, co youtuberzy mają do zaoferowania firmom, przejdźmy może do tego, jakie mają potencjalne źródła zarobków. To, w jaki sposób zdywersyfikowane są przychody poszczególnych youtuberów, jest kwestią bardzo indywidualną. Ja pomimo swojego dużego stażu w tej branży nadal staram się to wszystko traktować jako hobby i jako zajawkę. Czy to dobrze? Nie wiem. Wydaje mi się, że gdybym podchodził do tego w taki sposób bardziej korporacyjno-biznesowy, mógłbym stracić bardzo dużo na tym takim wyluzowanym podejściu, naturalności i wolności, a to są jednak rzeczy, na których bardzo mi w życiu zależy. W związku z tym w moim rankingu przychodów numerem 1 jest serwis Patronite, czyli serwis, który umożliwia wspieranie swojego ulubionego twórcę internetowego poprzez zasubskrybowanie jednego z progów dostępnych na jego profilu. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale odkąd tylko włączyłem nagrywanie, jakiś ziomek wierci i stuka młotkiem. Mam nadzieję naprawdę, że ten mikrofon tego nie wyłapie. W każdym razie patroni mojego kanału otrzymują dostęp do super tajnej grupy na Facebooku, na której odbywają się bardzo często live'y w takim wąskim gronie, realny wpływ na podejmowane przeze mnie decyzje związane z kanałem, dodatkowe materiały, które nie są publikowane na głównym kanale na YouTubie, otrzymują ode mnie pocztówki, magnesy, zdjęcia z podróży i tak dalej, i tak dalej. No i faktycznie jest to taki rdzeń, który pozwala mi nazywać to, co robię, moją pracą. Na dalszym planie zarobkowym są takie rzeczy jak napiwki na live'ach, AdSense czy właśnie współpracę z firmami. Ale zacznijmy od AdSense'a. Czym on tak właściwie jest? AdSense jest platformą Google'a, która umożliwia generowanie zysków na treściach umieszczanych w internecie. W przypadku YouTube'a AdSense obsługuje wszystkie reklamy, które widzicie podczas oglądania filmów. O, takie jak ta.
Ciekawe, czy to zadziałało. Dołączyć do tego programu może praktycznie każdy kanał, który spełni jakieś tam podstawowe wymagania. Niestety nie mam ich teraz tutaj wypisanych, jednak jeżeli jesteście szerzej zainteresowani tematem, na pewno bez problemu znajdziecie je w goglach. I teraz czas na to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli pieniądze. Zarobki z AdSense'a liczone są poprzez CPM. CPM, czyli cost per mile, które w tym przypadku tłumaczone jest na cost per thousand impressions, czyli koszt 1000 wyświetleń. No ale co to tak właściwie oznacza? Otóż nie jest to tak skomplikowane, jak może się wydawać. W praktyce wygląda to tak, że reklamodawca płaci Google'owi za ilość emisji danej reklamy. Na dzień dzisiejszy CPM na moim kanale wynosi 2,72 dolary, ale czy oznacza to, że za każdy 1000 wyświetleń moich filmów zarabiam 2,72 brutto? Nie do końca. Wydaje mi się, że przyczyną takiego stanu rzeczy jest ogromna popularność adblocka u nas w kraju. Według statystyk na moim kanale w tym miesiącu wygenerowałem 259 tysięcy wyświetleń, z czego 116 tysięcy odtworzeń było zakwalifikowane jako generujące przychody. I wygenerowały przychód rzędu 223 dolarów. Jeżeli 223 podzielimy przez 259, wychodzi na to, że za każde 1000 wyświetleń zarabiam 86 centów. Należy tutaj podkreślić, że w przypadku youtuberów anglojęzycznych CPM może być 4, nawet 5 razy wyższy, co już może się przełożyć na całkiem fajną sumkę nawet przy stosunkowo niewielkiej ilości wyświetleń. I to by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o podstawy AdSense'a. Przejdźmy teraz do współprac z firmami. Otóż każda współpraca z firmą ma u podstawy jedno. Zwiększenie świadomości potencjalnych konsumentów w zakresie istnienia danej marki czy też usługi. Firmy chcą po prostu pojawić się na waszym kanale. Taka współpraca może przybrać naprawdę wiele form. Może to być recenzja, subtelne lokowanie produktu, blok reklamowy albo długoterminowy sponsoring. To już zależy od tego, jak wy się między sobą dogadacie. I teraz pojawia się pytanie, w jaki sposób się za takie usługi rozliczać. Oczywiście najfajniejszą i najbardziej pożądaną formą rozliczeń za wszelkiego rodzaju działania marketingowe jest forma pieniężna, czyli po prostu gotówka albo przelew na konto. Niestety tego typu rozliczenia nie zdarzają się tak często, jakbyśmy wszyscy chcieli. Nie oznacza to jednak, że inne formy rozliczania są mniej atrakcyjne, bądź też koniecznie muszą przynieść mniejsze zyski. Rozpisałem sobie tutaj kilka rodzajów rozliczeń, z którymi ja spotkałem się w swojej YouTube'owej karierze i mamy tutaj na tej liście tak, zniżki, czyli dana firma oferuje Ci zniżki na ich produkty w zamian za ich reklamowanie. Nie jest to najbardziej atrakcyjna forma współpracy zdecydowanie. Bardzo często spotykaną w tej branży formą rozliczeń jest rozliczenie barterowe, czyli bezgotówkowa wymiana dóbr. Na czym to polega? Firma przekazuje mi swój produkt, a w zamian za to ja robię im lokowanie produktu, czyli reklamę. Inną formą, która jest raczej rzadko spotykana, aczkolwiek ja korzystam z niej od praktycznie samego początku powstania tego kanału, jest wypożyczanie sprzętu.
Naprawdę mam nadzieję, że nie słyszycie tego stukania. Tak w ogóle to coraz częściej myślę, że świat powinien zmierzać ku subskrybowaniu różnych usług i sprzętów. Tak jak teraz możemy sobie wynająć hulajnogę, rower, samochód, możemy korzystać z tych sprzętów bez konieczności kupowania ich. Być może za jakiś czas będziemy mogli sobie wykupić subskrypcję na laptopa. To byłoby w sumie spoko. A odnośnie laptopów i wypożyczeń sprzętu, przez to, że ja nie boję się takich współprac, mam okazję korzystać z takiego laptopa jak Asus ZenBook Pro Duo, który jak widzicie jest dosyć nietypowym laptopem, ponieważ połowa jego klawiatury jest ekranem i normalnie w normalnych warunkach podróżniczych taki laptop nie byłby mi potrzebny, ponieważ jest on zdecydowanie za wielki jak na moje potrzeby. Ja potrzebuję czegoś małego i lekkiego. Ale aktualnie jestem w Polsce i nie potrzebuję czegoś małego i lekkiego, tylko potrzebuję czegoś, co będzie bardzo mocne. I to jest naprawdę potężny laptop, ponieważ mamy tutaj siódemkę dziewiątej generacji, GeForce'a 2080 chyba. Pomyłka, GeForce'a RTX 2060 i chciałbym Wam powiedzieć, że wypożyczyłem go po to, żeby siedzieć i pilnie edytować vlogi, tak jak tutaj widzicie odpalony Adobe Premiere i vlog z Miami, który, nawet dwa vlogi z Miami, które niedługo pojawią się na kanale, ale prawda jest taka, że głównie na nim gram. I nawet zdarzyło mi się kilka razy robić dla Was streamy z gier. I ten laptop jest w stanie mi pociągnąć Modern Warfare, do tego odpalonego OBS-a, który streamuje w 60 klatkach w 1080p, podłączoną kamerę i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest naprawdę potwór. I gdybym nie miał takiego luźnego podejścia do tego typu rzeczy, to bym po prostu nie siedział i nie grał całymi dniami w gry, co mogłoby się może i przełożyć na to, że byłbym bardziej produktywny. Ale z drugiej strony poświęcam bardzo dużo czasu na granie w gry, więc ma to swoje zalety. Na pewno jakieś gdzieś ktoś by znalazł. Jednak to, co najbardziej sobie cenię w tego rodzaju współpracach, jest to, że one z reguły są takie bardzo luźne. A jak zapewne wiecie, jestem raczej człowiekiem z wolną duszą i nie lubię długoterminowych zobowiązań. Dlatego też właśnie dzięki temu mogę zobaczyć, jak mi się będzie współpracowało z daną firmą, jak nam się będzie współpracowało z daną firmą i być może w przyszłości może się to zamienić w jakąś fajną, bliższą i długoterminową współpracę. Kto wie. Kolejną formą współpracy, którą sobie tutaj zanotowałem, jest marketing referencyjny i marketing afilacyjny. Z tym, że musicie mi wybaczyć, ale będę teraz czytał z kartki, ponieważ pada mi bateria w aparacie, zachodzi powoli słońce, a wolałbym nie nagrywać tego vloga po nocy. Czym różni się marketing referencyjny od marketingu afiliacyjnego? Marketing referencyjny to polecanie produktów, usług w zamian za zniżki czy bony rabatowe.
Przykładów jest mnóstwo, ponieważ programy referencyjne funkcjonują w wielu używanych przez nas na co dzień usługach i często są one dostępne dla każdego zarejestrowanego użytkownika. Przykłady: Airbnb, Bolt, Uber, Revolut. Na przykład, korzystając z mojego reflinka na Airbnb otrzymujecie 138 zł na pierwszy nocleg, z czego ja dostaję 75. Co prawda nie są to pieniądze, które trafiają bezpośrednio do mojej kieszeni, ale dzięki nim znacznie mogę zoptymalizować koszty swojego utrzymania, takie jak na przykład noclegi czy transport, dzięki czemu kasę, którą zarabiam na innych rzeczach, mogę przeznaczać na inne koszty związane z moją działalnością i z moimi podróżami. A czym jest marketing afiliacyjny? Brzmią podobnie, referencyjny, afiliacyjny. Natomiast afiliacyjny polega na tym, że otrzymujecie procent od sprzedaży danych produktów. Idealnym przykładem będzie tutaj Amazon, w którym naprawdę bardzo prężnie funkcjonuje system partnerstwa afiliacyjnego. Niestety za granicą, ponieważ w Polsce nadal Amazona nie ma. Dla przykładu działa on tak, że w opisie filmu robisz listę sprzętu, którym vlogujesz, czy listę produktów, które pojawiły się na Twoim materiale. I zamieszczasz obok nazw tych produktów linki do Amazonu, w których te produkty można kupić. I działa to na tej zasadzie, że jeżeli widz po kliknięciu w link zakupi dany produkt, otrzymujesz procent od jego sprzedaży. I patrząc na tabelkę, którą można znaleźć na stronie Amazona, wygląda na to, że przy dużych zasięgach można na tej afiliacji zarobić naprawdę niemałe pieniądze. No ale niestety w przypadku najbardziej znanego gracza na rynku, czyli Amazona, te usługi nie funkcjonują w Polsce. Może za jakiś czas będą funkcjonowały, kto wie. Zanim przejdę do zadanych przez Was pytań, chciałbym omówić jeszcze jedną możliwość zarobku, czyli tak zwany merch, czyli produkty własne. Jest to opcja, która może się okazać najbardziej lukratywną ze wszystkich, które Wam wymieniłem w dzisiejszym materiale. Przede wszystkim jeżeli rzucimy się na głęboką wodę i postanowimy olać pośredników. Własnym produktem może być praktycznie wszystko, co przyjdzie Wam do głowy. Wydaje mi się, że takimi najbardziej popularnymi opcjami są bluzy, koszulki, skarpety, czapki. Na czym wiele osób zarabia bardzo mały procent, ponieważ korzystają z pośredników, którym wysyłają tylko logo, a pośrednicy zajmują się wszystkim innym. Sytuacja może się diametralnie zmienić, jeżeli podejmiemy niemałe ryzyko i postanowimy sami wydać wymyślony przez nas produkt, jakim może być na przykład książka, ponieważ self-publishing jest to coś, co może przynieść naprawdę gigantyczne zyski. Michał Szafrański, czyli autor książki Finansowy Ninja, sprzedał 18 tysięcy egzemplarzy wydanej przez siebie książki, na czym zarobił prawie 900 tysięcy złotych na rękę już po odliczeniu wszystkich kosztów produkcji. Po wszystkim obliczył on, że aby zarobić taką samą kwotę wydając swoją książkę przez wydawcę, musiałby sprzedać ich ponad 163 tysiące egzemplarzy. Idealnie obrazuje to, jak wiele mogą na nas zdzierać różni pośrednicy. Ostatnim źródłem zarobku, które przychodzi mi do głowy, są tutaj wszelkie eventy, prelekcje czy spotkania z widzami. Jednak nie zamierzam Poświęcać temu tematowi i zarobkom z tego tematu ani chwili dłużej, ponieważ moje spotkanie z widzami, z wami wyglądało tak, że wszystkim wstawiałem browary, więc prawdopodobnie nie jestem osobą, która najlepiej może wypowiedzieć się na temat tego, jak na takich spotkaniach zarobić kasę. Już mi brakuje pomysłów, gdzie mam stawiać tą kamerę, żeby przynajmniej coś się działo w tym vlogu ciekawego, a nie cały czas jeden ten sam kadr. Dobra, teraz możemy przejść do zadawanych przez Was pytań, ponieważ spytałem się Was na Instagramie, co chcielibyście, żebym w tym vlogu poruszył i najczęściej... Stój. Czekajcie. Okej. I zdecydowanie najczęściej zadawanym przez Was pytaniem było pytanie o to, jak dużo współprac odrzucam. Nie robiłem co prawda dokładnych wyliczeń, ale wydaje mi się, że około 80% ofert, które trafiają do mnie na maila, jest odrzucane już przy pierwszym czytaniu. Powodów jest kilka. Głównym powodem jest to, że nie mam zaufania do danej marki czy danego produktu i nie chciałbym nadwyrężać nawet za pieniądze waszego zaufania, bo nie po to pracowałem na to tyle lat, żeby reklamować wam coś, do czego nie jestem przekonany. Również reklamowanie jakiegoś dziwnego hazardu czy jakichś podejrzanych usług finansowych jest czymś, na czym można zarobić niemałą kasę, jednak zdecydowanie przedkładam to zaufanie, które mamy między sobą nad pieniądze, które potencjalnie można na tym zarobić, więc takie rzeczy też z automatu odrzucam. Kolejnym powodem jest na przykład to, że w ogóle nie ma chemii pomiędzy mną i tym, co ja robię na tym kanale, a danym produktem. Na przykład pamiętam, że kiedyś odezwała się do mnie firma, która chciała, żebym zareklamował szampon do włosów i depilator do ciała. I wcale nie oznacza to, że jeżeli 80% ofert jest odrzucanych, to że te pozostałe 20% dochodzi do skutku, ponieważ zdecydowana większość z tych 20% jest odrzucana po bliższym zapoznaniu się z ofertą. Z reguły dlatego, że mijamy się z daną marką co do swoich oczekiwań i nie zawsze chodzi tutaj o oczekiwania finansowe. Ja z reguły proszę o możliwość wycofania się z danej umowy, jeżeli produkt, który zostanie mi przedstawiony, nie będzie wzbudzał mojego zaufania lub nie będzie spełniał moich oczekiwań. No i tutaj na tym etapie bardzo często firmy nagle już tracą zainteresowanie, jeżeli mówię im, że słuchajcie, no jeżeli wyślecie mi to i mi to nie będzie pasowało, to ja tego nie zareklamuję swoim widzom, bo nie. A to sorry, to nara. Zdarzyło mi się na przykład stoczyć niemałą batalię z agencją reklamową, która wysłała mi produkt inny niż ten, który miałem wam zrecenzować i zareklamować. I gdy powiedziałem, że no dobra, słuchajcie, ale to wyślijcie mi ten produkt, na który się umawialiśmy, a nie to, bo to, co mi wysłaliście, to jest wersja tańsza i gorsza, to usłyszałem, że przecież one wyglądają tak samo, więc co za różnica, mogę wam powiedzieć, że miałem tą droższą wersję.
No i był dosyć mocny zgrzyt o to wszystko. <laughs> Finalnie więc wychodzi na to, że naprawdę z niewielkiego procenta maili, które przyszły do mnie na skrzynkę o tytule propozycja współpracy, wykluło się coś, czego efekty mogliście zobaczyć na tym kanale. Dostałem dzisiaj bardzo ciekawego maila, którego chciałbym zestawić Wam z innym mailem, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda od kuchni. To, co Wam przeczytam, będą to fragmenty briefów reklamowych. Briefy to są po prostu takie krótkie informacje z warunkami współpracy, to, czego dana firma oczekuje od Ciebie, to, co może Ci zaoferować i to, jak chcieliby, żeby wyglądał materiał reklamowy. Kiedyś odezwałem się do pewnej firmy, z której chciałem podjąć współpracę. Był to produkt, którego ja potrzebowałem. Był on polecany mi przez moich znajomych, przez widzów i tak dalej, i tak dalej, więc pomyślałem sobie, że fajnie będzie z taką firmą wejść w współpracę. Byli zainteresowani i gdy poprosiłem o brief, o szczegóły tego, jak sobie to wszystko wyobrażają, dostałem maila o treści, <clears throat> jednym z punktów było, uwaga, cytuję. Chcemy, żeby na koniec reklamy padło sformułowanie w stylu: moim zdaniem jest to najlepsze na świecie. I uwaga, drugi punkt. Zakaz mówienia o tym, że otrzymałeś za darmo. Możesz wspomnieć, że go kupiłeś lub po prostu nic nie mówić. Już pomijam fakt samego nazywania tego, że ja dostaję coś od nich za darmo, ponieważ ja nie dostaję tego sprzętu od nich za darmo, tylko to jest wymiana barterowa. Oni dostają reklamę, która w tym przypadku, jeżeli w ogóle doszłoby do wymiany barterowej, osobiście wyceniam, że to, co ja bym dał im, byłoby dużo bardziej wartościowe niż to, co oni daliby mi. Proponowanie w ogóle czegoś takiego, że mam powiedzieć, że jest to najlepszy produkt na świecie i dodatkowo zakaz mówienia o tym, że go otrzymałem w ramach współpracy i jeszcze w ogóle na przykład ściemniać, że go kupiłem, to jest w ogóle, wydaje mi się, że to jest nielegalne. I teraz chciałbym to zestawić z drugim mailem, którego dzisiaj dostałem. Jest to propozycja współpracy przychodząca i pomimo tego, że po pierwszej wiadomości wcale jakoś nie byłem bardzo żywo zainteresowany produktami tej firmy, ale spytałem się o ten brief, zobaczyć, jakie będą potencjalne możliwości współpracy. No i otwieram PDF-ika i czytam to. Zasady współpracy. Otwarcie mów o tym, że to współpraca. Powiedz wyraźnie, że sponsoruje ten film i że dostajesz za to wynagrodzenie. Jest to dla nas bardzo ważne, aby uniknąć negatywnego odzewu ze strony Twojej społeczności. Koniecznie oznacz ten film jako film, który jest podjęty w ramach współpracy. Firma, z którą ja nawet jeszcze nie do końca wiem, czy ja będę chciał współpracować, ale na pewno się zagłębię w temat, ponieważ są oni bardzo szczerzy w tym, co robią. Właśnie chciałbym naprawdę, żeby wszystkie briefy reklamowe wyglądały dokładnie tak, jak ten, który otrzymałem dzisiaj na swoją skrzynkę mailową. Nie mogę teraz oczywiście wymieniać nazwy firmy i szczegółowych warunków współpracy, bo to w 90% przypadków nie można takiej rzeczy robić i są to warunki umowy, jednak naprawdę mega propsy za to, jakie macie do tego podejście. Trochę inaczej ma się sprawa z propozycjami współpracy wychodzącymi ode mnie, ponieważ ja jestem zdecydowanym zwolennikiem takiej Postawy proaktywnej, czyli postawy, w której to ja wybieram sobie i to ja szukam sobie firm, z którymi chcę współpracować, zamiast po prostu siedzieć i czekać, aż ktoś może łaskawie się do mnie odezwie. Przygotowując sobie notatki do tego materiału, uświadomiłem sobie jedną bardzo ciekawą rzecz, mianowicie ten kanał i cała seria podróżnicza powstała właśnie dzięki temu, że odezwałem się do firmy, z którą chciałem współpracować. Był to czas w 2015 roku, kiedy wydałem wszystkie swoje oszczędności na wyjazd do Stanów Zjednoczonych, na wyjazd pod Las Vegas do Nevady, do pracy. Pamiętam, że wyjazd kosztował coś chyba około 13-14 tysięcy złotych. Ja miałem bardzo duże ambicje, aby zostać youtuberem, aby kręcić materiały podróżnicze na YouTube'a. Jednak z powodu tych wydatków nie miałem za bardzo pieniędzy, a nie jestem człowiekiem, który jest fanem jakichś pożyczek i kredytów, więc mając zaledwie kilka tysięcy subskrypcji na YouTubie i kilkuset followersów na Instagramie, odezwałem się do jednej firmy, która zajmowała się naprawą sprzętu elektronicznego, laptopów, tabletów, telefonów itd. I zaproponowałem im współpracę. Jakie było moje zdziwienie, gdy kilka godzin później po wysłaniu pierwszego maila dostałem telefon z informacją, że słuchaj, wchodzimy w to. Nawet nie wyobrażacie sobie, co się działo w mojej głowie, kiedy ja jako raczkujący youtuber po wysłaniu swojej pierwszej poważnej propozycji współpracy dostałem zgodę i usłyszałem tak, róbmy to. Firma ta już niestety nie istnieje, więc wydaje mi się, że mogę luźno mówić o tym, jakie były warunki naszej współpracy. Mianowicie dogadaliśmy się tak, że oni zostają oficjalnym sponsorem serii Cash w USA sezon pierwszy i pojawiało się ich logo na początku i na końcu każdego filmu. W zamian za to wypożyczają mi telefon, czyli Samsung Galaxy Note 4, który został przez nich naprawiony, oraz laptopa Toshiby, dzięki czemu miałem sprzęt do robienia zdjęć, prowadzenia Instagrama, nagrywania vlogów, ponieważ nagrywałem wtedy vlogi telefonem i do wyedytowania ich. W ramach tej współpracy również moi widzowie ówcześni, być może niektórzy z Was nadal są na tym kanale, mogli otrzymać bony na naprawy w ich firmie oraz zniżki rabatowe na ich usługi. Po kilku miesiącach pobytu w USA, nagrywaniu vlogów, wróciłem do Polski, no i zaproponowali mi, że jeżeli chciałbym, to generalnie są zadowoleni ze współpracy, że jeżeli bym chciał, to mogę odkupić od nich ten telefon i tego laptopa za naprawdę jakieś małe pieniądze typu 30% ceny wartości rynkowej. No i kurde, ja tego telefonu używałem do maja 2018 roku, a laptop, którego wtedy właśnie otrzymałem w ramach współpracy w 2015 roku, zakończył swoją służbę w tym vlogu dopiero w połowie 2019 roku, ponieważ nawet jeszcze wszystkie filmy z Azji Południowo-Wschodniej były właśnie na nim edytowane. No i nauczony tymi moimi bardzo pozytywnymi pierwszymi doświadczeniami wynikającymi z takiej mojej proaktywnej postawy, do dziś naprawdę jestem ogromnym fanem robienia sobie researchu i szukania firm, z którymi to ja chciałbym współpracować. I Jakby nie patrzeć, już kilka współprac na tym kanale właśnie pojawiło się i wynikały one z tego, że to ja odezwałem się do jakiejś firmy. Ogromnym plusem tego jest to, że mam naprawdę dużo czasu na research, na podpytanie się znajomych, was o jakość danych produktów czy usługi, a nie jest to brief, który wpada na maila o godzinie 10:30 z adnotacją, że do 11:15 życzą sobie odpowiedzi albo nara, bo tak się dosyć często zdarza. Oczywiście nie mam zamiaru nikogo oszukiwać i mówić, że każda firma mi odpisuje, ponieważ zdecydowana większość maili, które ja wysyłam do tych wszystkich korporacji, pozostaje bez odzewu. Jednak to jest chyba troszeczkę tak, jak z zagadywaniem dziewczyn na ulicy, które ci się spodobają. Jeżeli się przełamiesz i robisz to w kółko, to jak zagadasz 100 i pozytywnie zareagują tylko dwie, to nadal już masz dwie, które pozytywnie zareagowały i może się wykluć z tego coś więcej, bo jakbyś nie zagadywał w ogóle, to nie miałbyś tych dwóch też. Rozumiecie, o co mi chodzi. Cholera, ciemno się już robi, bo chyba ISO wywala dosyć mocno. Na szczęście nie jestem w tym wszystkim sam, ponieważ od kilku miesięcy współpracuję dosyć ściśle z Ewą, która jest właścicielką agencji Atome PR. I to właśnie dzięki jej doświadczeniu i zaangażowaniu na kanale pojawiły się już pierwsze współprace. A to, że w ogóle zaczęliśmy razem działać, wyniknęło z tego, że powstrzymała mnie od podpisania umowy, którą naprawdę już byłem gotów podpisać i bardzo mi się wszystko podobało. Nagle wpadła Ewa i powiedziała: Keszu, nie jest tak, jak ci się wydaje i możesz naprawdę bardzo źle na tym wyjść, jeżeli to podpiszesz. No i wyszło teraz, że teraz już oficjalnie jest moją menadżerką. Więc z tego miejsca bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, moja menadżerko sąsiadko, i mam nadzieję, że już niedługo będą okoliczności, które będą nam sprzyjały w tym, żebyśmy sobie wyskoczyli na jakąś kawkę na żoli. Podczas podejmowania jakichkolwiek współprac staram się już na samym początku zakomunikować firmom, że zdecydowanie lepiej czuję się w akcjach informacyjnych niż akcjach sprzedażowych. Weźmy na przykład ten fotel, który przewija się już połowę tego vloga. Nie mam zamiaru opowiadać wam o nim, że musicie go kupić, bo jeżeli sobie go nie kupicie, to staną wam się złe rzeczy w życiu, pęknie wam kręgosłup i w ogóle, ponieważ po pierwsze nie jestem żadnym specem od foteli, a po drugie nie byłaby to prawda. Jestem zwykłym użytkownikiem foteli, który nie ma nawet zbyt dużego doświadczenia w szerokiej gamie foteli, ponieważ przez ostatnie 15 lat siedziałem na jakimś krzesło w fotelu z Ikei, z którego wyrosłem prawdopodobnie 10 lat temu. Jednak to, co mogę wam o nim powiedzieć, to to, że sprawia wrażenie fajnego fotela, ponieważ siedzę na nim od tygodnia po 15 godzin dziennie i jest on dla mnie po prostu wygodny. Podoba mi się ta poduszka lędźwiowa i to, że jest ona regulowana i rogi, które na początku wydawały mi się, że będą mi przeszkadzały, naprawdę dosyć szybko się do nich przyzwyczaiłem, można je sobie tutaj regulować. Oprócz tego można z nim robić to. O, to jest spoko.
I tyle. A jeżeli bylibyście zainteresowani ofertą firmy Diablo Chairs, to jest model X-HORN 2 w wersji XL, to możecie sobie wejść na link, który macie w opisie filmu i sobie poczytać o tym więcej na przykład. I to by było na tyle. Ten vlog naprawdę w oryginalnym zamyśle miał trwać 10 minut. Jednak wyszło z nim tak jak z live'ami, które robię często na YouTubie. Robię live'a 30 minut, który kończy się po 4 godzinach. No ale cóż, to już chyba taki mój urok, moi drodzy. Dajcie mi proszę koniecznie znać, jak sprawdziłem się w takim materiale pogadankowo-informacyjno-edukacyjnym i czy chcielibyście, żeby takie vlogi pojawiały się częściej na kanale. Jeżeli macie jakieś tematy, które chcielibyście, żeby były poruszane w kolejnych vlogach, sekcja komentarzy jest odpowiednim miejscem, aby się tymi myślami podzielić z resztą ludzi i ze mną. No i na koniec tego materiału mam do Was jeszcze jedną zagadkę, ponieważ dosyć dużo czasu poświęciłem na zachwalanie tego, że ja się czasami odzywam do firm i wtedy współpracujemy. I tutaj jest pytanie do Was. Jak myślicie, dlaczego współprace przychodzące są z reguły łatwiejsze i dużo bardziej lukratywne od współprac, które wykluwają się z tego, że ja się odezwę do jakiejś firmy? Nie mam niestety żadnych nagród tutaj przeznaczonych dla osób, które odpowiedzą poprawnie, jednak mogę Wam zagwarantować, że jeżeli uznam, że wasza odpowiedź jest poprawna, ponieważ jest to kilka aspektów, to na pewno zostawię Wam serduszko w komentarzu. Przy komentarzu, który Wy zostawicie. Tak, właśnie to. Wow, ale po prostu już tracę głos. Na razie, trzymajcie się, cześć. Teraz powinna być te end screen, czyli tu jest logo mojego kanału i tu jest jakiś film z kanału, a tu jakaś playlista prawdopodobnie. To jak Wam się podoba, to możecie coś se tu kliknąć.